Siema. Czy męczyło was kiedyś coś takiego jak, że kopiecie se na AFKU i wywala was po 5 minutach czy po 10, bo stoicie w jednym miejscu? Jest na to jeden sposób. Zajebista stołniareczka, którą pokażę wam w tym odcinku, w tym materiale, jak ona działa. Zapraszam do oglądania. Więc tak się prezentuje nasza stołniarka. Prosta, elegancka i schludna. Kopiecie sobie na AFKU, blindujecie sobie tylko kopanie. Możecie iść spać, na dwór iść, cokolwiek tylko wam się tam zachce. I co? Kopiecie sobie, kopiecie, nic was nie wyrzuci po 5 minutach, bo się jednak ruszacie, tak? Nikt was nie utopi, bo woda elegancko tutaj, nawet się nie zanurzacie na chwilę, więc wam się nic nie zbuguje. Kopiecie sobie. Jedynym minusem jest to, że po prostu tepnie się randomowo do was admin, co po prostu jest bzdurą, bo mają na wyjebane na to admini w dzisiejszych czasach. Więc jak takie coś zbudować? Zapraszam do oglądania. Więc jak coś takiego zbudować? Musimy wykopać sobie coś takiego. 3 na 6 i 3 w górę.
Hmm?
Bencu, pokaż, jak to będzie wyglądać. Weź to zbuduj.
Mhm.
No. Prosta budowa, szybka, nie wiem, w przeciągu 5 sekund to było zbudowane, 10, no bo rozwalenie tego stone'a tam był na dole. I tyle. I jak widzicie, elegancko wszystko działa, da się kopać na AFKU, da się. Jeśli się spodobał ten krótki materiał i wam pomógł, zostawcie łapę w górę i suba. Elo!